I pokażę Wam teraz, jak będziemy zbierać te kupy, <laughs> pozyskiwać, jak będziemy robić gnojowicę. I pokażę Wam też e, nasz ogród warzywny, jak to wygląda na takiej piaszczystej ziemi, e, jakie mamy, jakie mamy plony. Zbieramy te nasze kupy, my to tak zbieramy na łopatę wiadro. Tutaj powiedzmy, że kolejne. Szybki temat, bo to jest sprzed paru dni, także podeschnięte. E, tak uzbierane, jak mamy dwa wiadra. No i dobra, po, po tym jak nazbieraliśmy te tutaj dwa wiadra pełne tych odchodów, zrobimy z tego gnojowicę. Proporcja jest taka. Proporcja jest yy, taka, że to jest około dwudziestu kilo, dwudziestu kilo e, kupy, co dajemy na dwieście litrów wody. Czyli sto kil-, sto litrów wody na dziesięć kilo, na dziesięć litrów tego, e, tego wiadra, tej kupy. E, I tak robimy tą gnojówkę. Zaraz przejdziemy tam dalej, wam pokażę, jak ja to w jaki sposób wykonuję. Dobra, do przygotowania takiej gnojówki musimy, do przygotowania takiej gnojówki musimy mieć wąż z wodą. Woda najlepiej jakby odstana bez chloru, e, żeby jak najwięcej tych, e, mikroorganizmów i pożytecznych bakterii zostało w tej naszej gnojówce, żeby ich chlor nie zabił. Tak dwa przygotowane wiadra wrzucamy sobie do beki. To jest około dwudziestu kilo. To jest około dwudziestu kilo, e, tej kupy czystej. No i co? Musimy mieć tą wodę jakby przygotowaną. Lejemy sobie wodę. Lejemy wodę. Najlepiej odstaną. No i zobaczcie, mamy tyle nalane. Ważne, żeby nie nalać do pełna, bo podczas fermentacji to wszystko nam urośnie i wykipi z tej beczki. Ważne jest też, żeby mieć czym to mieszać. Ja w tym wypadku po prostu, e, co dwa trzy dni wkładam takiego kija, przemieszam to i tyle. Taka gnojówka, żeby nadawała się, mm, do użycia, potrzeba około dwóch trzech tygodni.